Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus postanowił się udać do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż oni, niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebo otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy czciciele Boskiego Serca Jezusa, którzy gromadzimy się tutaj w naszej łukowskiej kolegiacie, by wynagradzać Boskiemu Sercu Jezusa. To nasze wynagradzanie, to nasze słuchanie Słowa, to nasze pożywanie Eucharystii, to nasze przystępowanie do sakramentu pokuty ma czynić nas przyjaciółmi Boga. I prostym jest, że jeżeli będziemy przyjaciółmi Boga, Boga, to staniemy się również przyjaciółmi ludzi. Jak powie święty Jan w zupełnie innym miejscu, nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli nie kocha się człowieka, którego się widzi. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ta miłość człowieka jest o wiele trudniejsza. Jakoś łatwiej nam kochać Boga, bo On gdzieś wysoko w niebie, gdzieś w chmurach, daleko od nas. Tymczasem o wiele trudniej przychodzi nam kochać bliźniego. Nawet niekiedy bliźniego w naszym domu, w naszej rodzinie, w naszej pracy. Zobaczcie, że święty Jan ostro dzisiaj mówi. Ostro. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie nosi sobie życia wiecznego.
Chrystus oddał za nas swoje życie, my także winniśmy oddać życie za braci. I święty Jan mówi o miłości bliźniego. Kto nie kocha bliźniego, jest zabójcą, ponieważ zabija w nim przede wszystkim tą możliwość spotkania Ojca. Nasz kraj, nasza ojczyzna jest bardzo mocno podzielona. W wielu domach ludzie ze sobą nie rozmawiają. W wielu domach temat życia społecznego, politycznego jest tematem tabu, tematem zakazanym. Nie jesteśmy w stanie się porozumiewać. Tak bardzo zostaliśmy ze sobą pokłóceni. I bardzo często ta kłótnia, to moje obstawanie przy tym, jak ja uważam, nie pozwala mi zobaczyć w drugim człowieku człowieka. Co to znaczy kochać człowieka? To znaczy chcieć dla niego tego, co chce dla niego Bóg. Tych wszystkich naszych oponentów po drugiej stronie sceny politycznej, że tak się wyrażę, też Bóg kocha. Też jest dla nich ojcem. Bóg jest ojcem dla mojego syna pijaka, dla mojego męża pijaka. Bóg jest ojcem dla mojego dziecka, które weszło w jakieś bagno. Bóg jest ojcem dla mojej żony hetery, zołozy, z którą nie da się żyć. Też jest ojcem. Co to znaczy kochać bliźniego? Pokazać mu ojca. Pokazać mu miłość ojca. To nie chodzi o to, żeby się rzucić na szyję, żeby tulić, całować, chociaż to też jest potrzebne. Ale przede wszystkim pokazać swoim życiem Ojca. Pamiętam wyznanie pewnej matki, to już tak można było powiedzieć, że poza spowiedzią, więc mogę ogólnie to powiedzieć, to było nie wiadomo gdzie, nie, wi- nie wiadomo kiedy. Jak to mówi, jak skleła swoje dzieci, bo nie chciały pójść do kościoła. Mówię, coś to osiągnęła przez to. No pewnie, że rodzic chciałby, żeby dzieciaki do kościoła chodziły. Chciałby. No wiadomo, ten wiek dorastania, taka głupawka, a na dodatek jeszcze ten cały internet, wodę z mózgu robią. I rzeczywiście te dzieciaki głupieją i buntują się i wierzgają. Ale co ona zrobiła przez to, że te dzieciaki skleła przed wyjściem do kościoła? Tak bardzo chciała je zabrać do kościoła, tak bardzo je chciała zabrać na Eucharystię, a te tak opornie, więc je skleła.
A później co? Ojcze nasz? Odmawiać? Co zyskała? A co zyskujemy przez to, że jak oglądamy dziennik, już teraz nie oglądacie, ja też nie oglądam, żeby było jasne. A co zyskujecie przez to, że klniecie na tych z tamtej partii albo na z tamtej partii? To też dzieci Ojca. To też dzieci Ojca. Nie wiem, co Pan Bóg z nami zrobi. Może się czasami martwimy, czy inni się zbawią, ci, co do kościoła nie chodzą, czy bez Boga żyją, czy żyją wbrew Bogu. Ja tak się zastanawiam, że my się zastanawiajmy nad tym, co Pan Bóg z nami zrobi. Przecież myśmy więcej otrzymali. Przecież myśmy więcej dostali od Boga. Patrzcie, jaka to łaska dla niektórych codziennej Eucharystii. Jaka to łaska, że słuchamy Słowa Bożego. Jaka to łaska, że możemy przystąpić do sakramentu pokuty. Jaka to łaska, że jesteśmy tutaj w Kościele. Wielu takiej łaski nie dostąpiło. Wielu z takiej łaski ich, można powiedzieć, ominęło, albo raczej nie wzgardzili. Dzisiaj żyją po omacku, zdani na własne pożądania, podniety, swoje uczucia, emocje. No to kto im powie o Bogu? To kto im Boga pokaże? Słyszycie te słowa Jana? Kto nienawidzi brata, jest zabójcą. Czy trzeba mocniej? Trzeba ostrzej? Ilu tu morderców siedzi w ławkach? Ilu morderców stoi przy ołtarzu? Kto nienawidzi swego brata. Powiem tylko tyle, że kazanie miało być o czym innym. Święty Jan rozrabiał. Amen.